Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić takim moim przemyśleniem odnośnie tego, jak to jest, że mm, jeśli od dłuższego już czasu mamy świadomość pewnych naszych mm, takich destrukcyjnych zachowań e, i podejmujemy już jakieś kroki, podejmujemy jakieś działania, ale widzimy, że w naszej rzeczywistości tak naprawdę nic się nie zmienia. I chciałabym właśnie dzisiaj o tym troszeczkę powiedzieć. Będzie trochę o pelikanach, będzie o wdzięczności oczywiście. Oczywiście, bo to jest, wiecie, co to jest? To jest pierwszy krok. To jest pierwszy krok do zmiany. Potem już wszystko, mm, wszystko płynie. Ale mm, więc dlaczego, dlaczego tak jest? Mm, w jednym z komentarzy mm, ktoś poprosił mnie mm, o, o to, aby zrobić więcej filmów, więcej medytacji o wdzięczności. I pomyślałam sobie, właściwie mam w planie medytację, nie wiem, czy akurat będzie o wdzięczności, bo ona nie jest jakby jeszcze do końca sprecyzowana, ale tak sobie myślę, tak sobie pomyślałam i w sumie potem też to dopisałam w odpowiedzi na ten komentarz, że medytowanie wdzięczności, czy jakiekolwiek inne medytacje, które my robimy, chociaż tak jak już powiedziałam w jednym z filmów, medytacja, w gruncie rzeczy medytacja, to nie jest to, co ty słuchasz przez słuchawki, to nie jest ten głos, którego słuchasz polecenia i jakby idziesz myślami za nim. Tak naprawdę ta, to jest prowadzenie, które ma jakąś, jakiś cel, jakąś robotę do zrobienia w tobie. Natomiast medytacja sama w sobie to jest cisza. To jest cisza, którą ty jesteś. Cisza, w której wszystko się wydarza. Jak to pięknie powiedziała też Patrycja, Patrycja Pruchnik, medytacja to jest nasz stan naturalny i taka jest prawda.
I jakiekolwiek byś medytację prowadzenia nie robił, a w Twoim życiu jakby te sugestie, które słuchasz w słuchawkach w trakcie prowadzenia, one coś tam w Tobie robią, ale Ty w życiu praktycznym, w życiu codziennym tak naprawdę wciąż jesteś w swojej głowie, w swoich schematach. Wciąż idziesz za impulsami, które pchają Cię do wypowiadania pewnych słów w taki, a nie inny sposób i do zachowań takich, a nie innych. I teraz tak, wracając do medytacji o wdzięczności. Wdzięczności tak naprawdę się nie medytuje. Te medytacje prowadzenia, które są dostępne ogólnie na tej platformie YouTube, czy gdziekolwiek, to tak jak już powiedziałam, to jest prowadzenie. I to ma ci dać tak naprawdę jakiś kierunek, jakieś odczucia, które też z kolei coś ci wniosą. I to, co ty z tym zrobisz potem w życiu codziennym, to, to wtedy słuchanie tego typu medytacji ma sens. Ma sens. Ja na początku, kiedyś, kiedyś słuchałam często sobie takich medytacji różnych treści, o różnych, o różnej treści i do pewnego momentu mi tam coś to fajnego robiło. Dawało jakieś fajne odczucia, dawało takie, takie poczucie, że robię coś dla siebie i jest mi z tym dobrze. Ale jeśli ty w życiu codziennym nadal robisz, jak ja już się powtarzam, ale to muszę, muszę zatoczyć koło. Um, jeśli ty w życiu codziennym wdzięczności, jeśli, jak mówimy tutaj o wdzięczności, medytacji o wdzięczności, jeśli ty tych słów nie weźmiesz do życia codziennego i nie włożysz tej wdzięczności w naturalne takie zachowania twoje, automatyczne z czasem, bo to, bo to już jest kwestia takiego czasu tak naprawdę, żeby wyrobić sobie ten nawyk myślenia i patrzenia na to wszystko, co się nam przydarza właśnie w taki sposób, poprzez wdzięczność. To jest nawyk stworzenia sobie pewnych map myślowych właśnie, nowych map myślowych, nowych map neuronowych w mózgu tak naprawdę, tak na poziomie fizycznym patrząc, co przekłada się na poziom energetyczny w nas, na całe nasze ciało i nasze funkcjonowanie. Więc jeśli ty nie wprowadzisz tego w życie codzienne, to, to nigdzie cię to nie zaprowadzi. To jakby, owszem, da ci to jakieś takie poczucie, że mm, coś robisz. Mm, I da ci to na ten moment, kiedy to słuchasz, jakieś wyciszenie. Nie wiem, co więcej to tam może dać jakieś... Wiecie co, te, te, te słowa, które słyszycie, to są wskazówki. To są wskazówki. Tylko tyle i aż tyle. Ale to, co z tym zrobisz w życiu codziennym, to już jest druga część tego, co zacząłeś słuchając tych medytacji. Więc słuchanie kolejnych medytacji o wdzięczności to będzie tak naprawdę podawanie sobie kolejnych wzorów na to, za co ja powinienem być wdzięczny, jak powinienem to czuć, powinnam to czuć. I na tej zasadzie to tylko będzie wyglądało. I tak jest tak naprawdę we, ze wszystkim, co do nas przychodzi, z wiedzą jakąkolwiek, jeśli chodzi o nasz rozwój osobisty. Bo jeśli my przez wiele lat, i ja też tam byłam w tym miejscu, gdzie zbierałam tylko tą wiedzę, łykałam, oglądałam, słuchałam, czytałam, ale w moim życiu nie bardzo wiedziałam, gdzie to wszystko wsadzić w moją codzienność. Jak to przełożyć w ogóle w moją codzienność. I powiem Wam, że dopiero w momencie, im bardziej w naszym życiu jest niewygodnie, naprawdę potrzeba bardzo dużej niewygody. Tak to jest skonstruowane, bo gdyby, wiecie co, gdyby, gdybyśmy przez całe życie mieli tylko dobrze, to jest, to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe, bo nie byłoby takiego ruchu, pędu do rozwoju, do, do szukania nawet, odkrywania, do, nie byłby, nie byłoby pytań. To jest wręcz niemożliwe. I tak jest to cudownie zorganizowane, że musisz mieć niedobrze i takie decyzje podejmiesz i dlatego podejmujesz takie decyzje, a nie inne, które mają cię doprowadzić pod ścianę. Dosłownie. Bo nie może być wygodnie. Bo to nie ma sensu. Życie na tym jakby... To nie na tym polega życie, że ma być wygodnie. Bo nie ma wtedy rozwoju. Więc do momentu, kiedy ty mm, zbierasz sobie tą wiedzę, oglądasz, czytasz, przyglądasz się innym, A jakby słuchasz, ale nie bardzo właśnie tak jak ja miałam, wiesz co dalej, nawet, nawet nie do końca wiesz, o czym to jest mowa, bo nie rozpoznajesz tego. Bo jest też coś takiego, że im dłużej, im dłużej, nieważne jak długo, w ogóle jest coś takiego, mamy taki, taki, taki mechanizm, mechanizm, tak działa nasz umysł po prostu, że w momencie, kiedy mm, jest nam, nawet to, gdy jest nam niewygodnie, nawet tam, gdzie jest nam niewygodnie, potrafimy się dobrze urządzić. Że ta niewygoda, to bagienko, w którym się paplamy, w tym błotku, w którym się paplamy, jest nawet całkiem wygodne w tej niewygodzie całej. My potrafimy się fajnie urządzić. Jest na to fajne przysłowie, że um, przysłowie, nie, nie będę go przytaczać, bo nie jest ładne, ale taka jest prawda. Jeśli my się tam, my się, jeśli my się w tym bagienku urządzimy, to potrafimy przespać to życie teraz, w tym momencie. I, i może być też tak, że życie na siłę, bo życie to ruch. I będzie tak, że jeśli ty na pewne sygnały nie, nie reagujesz, to jest też tak powiedziane fajnie, Ewelina Stępnicka mówiła w jednym z swoich filmów, że życie rzuca, rzuca do ciebie kawałkiem, nie wiem, patyka kamienia i dostajesz gdzieś tam po plecach. I tylko się wzdrygasz i okej, idziesz dalej. To spada na ciebie cegła, a ty dalej nic, ignorujesz po prostu. Nadal urządzasz się fajnie w tej niewygodzie, w tym bagienku. I w końcu musi się zwalić cała ściana i albo się z tego wygrzebiesz, będzie bardzo bolało, albo pogrążysz się całkowicie. I tak to wygląda, dosłownie. Życie tak jest skonstruowane, tak to wszystko wygląda, że życie to ruch do przodu. Jeśli jest stagnacja, to jest śmierć. Bo to już nie jest życie, to, to, to nie życie. I albo zrobisz to po dobroci ten ruch, że faktycznie, okej, zobaczysz tą cegłę i zobaczysz prawdę. Nie tyle zobaczysz, co pozwolisz sobie ją w końcu nazwać. Nazwać, co jest prawdą, a co nie w twoim życiu.
to, to jeśli ty pokonasz te lęki, które no jest, są oczywiste i są naturalne i trzeba sobie na to pozwolić, ale jeśli ty przejdziesz przez ten lęk, jeśli ty pokonasz te lęki i zrobisz to, co czujesz, że trzeba zrobić, iść za prawdą, to wtedy to dużo mniej boli, niż jak ma się zawalić cała ściana i tak naprawdę całe życie potrafi się wywrócić do góry nogami, tylko dlatego, że ty wcześniej nie podjąłeś tej decyzji. To jest też tak samo jak z, z zepsutym zębem. Tak długo czekamy, żeby pójść do dentysty, już zaczyna naprawdę boleć. Naprawdę zaczyna boleć, ale my uparcie nie, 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 dobra, jeszcze nie, jeszcze nie. Zawsze wymyślimy sobie jakiś powód. Zawsze mamy wytłumaczenie na, na to, żeby nie. I ostatecznie tracisz tego zęba lub samo leczenie jest tak bolesne i tak długotrwałe, że można by było tego uniknąć, gdyby pójść za tym, co czujesz, czyli za prawdą. I wracając teraz do tego, jak my, jak my traktujemy siebie, w, może nie tyle jak my traktujemy, co, co my robimy tak naprawdę z tym, co my już wiemy, co widzimy, na co my przyzwalamy i potrafimy to określić, na co my przyzwalamy w swoim życiu, sobie i innym, co jest dla nas niedobre, czyli te przekra- to przekraczanie granic. Jeśli my to potrafimy zobaczyć, jeśli my to widzimy, to mając już tą wiedzę i to wszystko, jakby pewne kropki się zaczynają łączyć i wtedy mamy wybór tak naprawdę. Wtedy mamy wybór. Ale większość ludzi jest tak dobrze urządzona w tym bagienku, że myślą, że to, co wiedzą, to jest takie, to jest takie dla innych. To jest, bo ja mam inaczej, bo ja mam inną sytuację, bo ja, bo ja to, tamto. Znowu kolejne wytłumaczenia. I tak naprawdę to może trwać lata. Będziemy jak pelikany tylko łykać wiedzę, oglądać filmiki, czytać książki. Ale jeśli ty tego nie weźmiesz do siebie, jeśli ty tego nie przełożysz na życie, to no zawali się ściana. Zawali się ta ściana i będzie bolało. Więc nie bądź pelikanem. Tylko już coś rób. Popatrz, nazywaj rzeczy po imieniu, nazywaj wszystko takim, jaki jest. I nie, nie patrz na wytłumaczenia, na tłumaczenia twojego umysłu. Bo to nie jest prawda. Prawdą jest to, co czujesz. Prawdą jest to, co czujesz tam w środku, w trzewiach wręcz. To jest prawda twoja. O tym, jak to, jak, jakie to jest, to co jest w twoim życiu. Nie wiem, czy jest tu jeszcze coś, co mogłabym dodać. O wdzięczności. Tak samo z tą wdzięcznością. Jeśli słuchasz kolejnych medytacji o wdzięczności, ale w twoim życiu, gdy wstajesz rano, patrzysz przez okno i myślisz sobie kolejny dzień, nie budzisz się z myślą z kolei inną, odwracasz tą właśnie myśl, że kolejny dzień przede mną. Jakikolwiek on będzie, będzie dla mnie. Właśnie taki, dla mnie. I cokolwiek się w tym dniu wydarzy, jest dla mnie. Wiecie, ja już takie zaczynanie od takich najmniejszych rzeczy, jeśli chodzi o tą wdzięczność, bo tutaj też jeszcze coś, myślę, dodam. Ja mam wdzięczność na każdym kroku. Jak robię zakupy. Jak tylko widzę produkt, już tak automatycznie mam, długo mi to zajęło tak naprawdę, żeby przypominać sobie o tym impulsie podziękowania, ale to jest możliwe, jeśli ty siebie pilnujesz. Chcesz, to jest możliwe. Jeśli chcesz, to jest możliwe. Więc ja jak widzę na przykład mój ulubiony produkt jest przeceniony, czekolada, owoce, wiecie co, tam dwadzieścia pensów, pięćdziesiąt pensów, to jest to, to jest ten moment powiedzieć dziękuję. O, to dla mnie, dziękuję. Wiecie, to ja, ja tak reaguję jak dziecko, <laughs> jak dziecko. Czasami ktoś by mógł popatrzeć na mnie, to ludzie różnie reagują na tego typu zachowania, aczkolwiek uważam, że to jest właśnie jak najbardziej naturalne, nasze, prawdziwe, bo zobaczcie na dzieci, jak one reagują. Nam zostało to przyduszone, zabrane, unieważnione. A to jest takie naturalne właśnie, taka naturalna reakcja na to, że to jest dla mnie.
To jest dla mnie. Piękny widok za oknem. Jak jadę samochodem, mam tak cudowne widoki, a jeszcze chmury, które układają się za każdym razem zupełnie inaczej, więc tworzą przepiękne pejzaże w tle tego, co widzę z przodu. Więc i za każdym razem jestem wdzięczna. Mam w sobie to poczucie tej, tego, że w momencie, kiedy ja coś podziwiam, mam to uczucie tego podziwu właśnie, to jest automatycznie, budzi się we mnie dziękuję. Dziękuję. Dziękuję, że mogę to widzieć. Dziękuję, że mogę tego smakować. Wszystkiego. Kanapki z pomidorem. Chyba wszystko powiedziałam, co chciałam powiedzieć. Na ten moment. Nie bądź pelikanem. I naprawdę nazywaj rzeczy po imieniu. Z ciała, z ducha, tak z ciebie, a nie... Wiecie, z tym umysłem... Umysł jest po to, umysł jest po to, żeby dodać jeden do jednego, dwa do dwóch. Ale to nie umysł powinien podejmować decyzję. Tylko tu ze środka powinna być podjęta decyzja. Umysł jest narzędziem twoim do obliczenia kroków, do obliczenia odległości, do przeanalizowania. Ale to, co czujesz, to jest to, czym powinno się podejmować decyzję. W szkole nauczyli nas inaczej, dlatego jest to takie obce dla nas, ale możesz do tego wrócić, bo to jesteś ty. To jest twoja prawda tutaj ze środka. Nie ta z umysłu. Umysł tylko to wsadza we właściwe szufladki, ale nie powinien być tym, co decyduje. Wszystko. Trzymajcie się cieplutko. Odwagi Wam życzę. Odwagi, troski o siebie. Jeśli masz troskę dla siebie, jeśli masz miłość do siebie, zrozumienie do siebie, akceptację siebie takim, jakim jestem, jaka jestem, z tym, jak mam i z tym, jak nie mam, jeśli masz tą akceptację, dla siebie, to wszystko, jeśli masz dla siebie, to również automatycznie, automatycznie masz to dla innych. Automatycznie. I nie jest to podszyte tym, by coś zyskać, czegoś uniknąć, coś dostać, coś stracić, zakombinować. Jest to wtedy czyste, prawdziwe, twoje. Chyba nie skończę, <laughs> ale już kończę. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego razu. Cześć.